Christus abor meus crucifixus est, crucifixus est.
W Chęcinach koło Kielc istnieje od czternastego wieku nasz franciszkański klasztor i kościół ufundowany przez Kazimierza Wielkiego. Różne były jego koleje losu. W latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku w kościele znajdowała się restauracja, w kaplicy świętego Leonarda był koktajl bar. W latach dziewięćdziesiątych oddano kościół i klasztor franciszkanom. Znowu mogło to być miejsce modlitwy, celebracji mszy świętej. Kilka lat temu powstał ośrodek leczenia osób uzależnionych od narkotyków. Domostwo San Damiano. Tworzą je ludzie, którzy chcą odbudować swoje życie, uporządkować je, odzyskać wolność. Przykład kościoła w Chęcinach jest dobrą ilustracją dzisiejszej Ewangelii. Oto Jezus przychodzi do świątyni jerozolimskiej i robi w niej porządek. Wyrzuca sprzedawców, bankierów, wypędza zwierzęta przeznaczone na ofiarę, rozrzuca monety, mówiąc: nie róbcie z domu mego ojca targowiska. Świątynia ma być miejscem obecności Boga, Jego chwały. Taką prawdziwą świątynią jest sam Jezus Chrystus. I ci, którzy w Niego wierzą, którzy do Niego należą, którzy tworzą Jego ciało, żywy Kościół. Ale też miejscem obecności Boga jest każdy człowiek, każdy z nas. To jest dom Boga. Niestety wiemy, że czasem ta świątynia staje się targowiskiem, jaskinią zbójców, miejscem zrujnowanym i ponurym jak więzienie. Tak może wyglądać życie osoby uzależnionej, uwikłanej w grzechy, w nienawiść, w pychę, w zazdrość, tracącej wolność. Bóg wie, co się kryje w człowieku, dlatego daje mu dekalog, prawo Boże, które ma chronić jego wolność, dobro, które w nim jest, dobro wspólnoty, w której człowiek żyje. Ja jestem Pan, Twój Bóg, który Cię wywiódł z Egiptu, z domu niewoli. Przykazania nie są przeciwko człowiekowi i jego szczęściu. Przeciwnie, one pomagają zachować czystość tej świątyni. Pomagają ją zachować uporządkowaną, oddaną Bogu, a nie bożkom. Jezus Chrystus dla wolności i świętości tej świątyni wnętrza człowieka nie zawahał się przelać swoją krew. Jemu naprawdę na nas zależy. Połowa Wielkiego Postu to dobry czas, by wejść z Panem do świątyni swego wnętrza.
Co wymaga wyrzucenia? Co najbardziej zabiera mi wolność? Co przypomina Bożka, przed którym się kłaniam? A co jest piękne i dobre, co już odbudowałem? Może dziś Jezus Chrystus w Ewangelii zaprasza Cię do zrobienia wiosennych porządków. Czy mam na myśli przystąpienie do sakramentu pojednania? Tak, właśnie to mam na myśli. Jezus będzie na Ciebie czekał.
Christus arbor meus crucifixus est, crucifixus est.